Dzień dobry Państwu. Nazywam się Magdalena Orczykowska, jestem kierownikiem Ośrodka Statystyki Nauki, Techniki, Innowacji i Społeczeństwa Informacyjnego. Dosyć długa nazwa, ale bardzo ważne tematy. Na początku prezentacji bardzo chciałabym podziękować za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Zawsze bardzo chętnie dzielimy się naszymi danymi, no bo przecież nie zbieramy ich dla siebie, a oczywiście dla Państwa. Pokrótce chciałabym spytać albo zobrazować Państwu, dlaczego Szczecin, ponieważ Urząd Statystyczny w Szczecinie. Od 2009 roku w urzędach statystycznych mamy specjalizację. No i akurat w Szczecinie między innymi jest ośrodek, którym ja właśnie kieruję, Ośrodek Statystyki, Nauki, Techniki, Innowacji Społeczeństwa Informacyjnego. Mamy też Ośrodek Transportu i Ośrodek Morski. Teraz jeszcze, teraz, aha, tutaj jest dobrze. Dobrze. I teraz tak, przechodząc już do bardziej konkretnych informacji, dane dotyczące wykorzystane w prezentacji pochodzą z dwóch formularzy. Jest to formularz SSI 01, wykorzystanie technologii informacyjno-komunikacyjnych w przedsiębiorstwach, oraz drugi formularz, wykorzystanie technologii informacyjno-komunikacyjnych w gospodarstwach domowych. Ten drugi formularz jest realizowany przez sieć ankieterską we wszystkich urzędach statystycznych. Oba badania realizowane są w cyklu rocznym i wzory formularzy dostępne są na stronie GUS. Teraz chciałabym Państwu pokazać, gdzie są umieszczone nasze formularze, ponieważ bardzo często mamy pytania, czy takie dane zbieramy, a nie inne, a one tak naprawdę wszystkie są dostępne na naszej stronie. I aby dojść, że tak powiem, do formularza z przedsiębiorstw, tego SSI 01, na samym górze, w prawym górnym rogu są badania statystyczne. Po wejściu w te badania statystyczne otwiera się kolejne okienko, badania statystyczne, i tutaj musimy wybrać sprawozdawczość podmiotów.
Kolejny etap są to zestawy danych formularze. Po wejściu w te zestawy danych formularze wyświetla nam się już wzory formularzy. Pierwszy od góry to jest akurat bieżący w danym roku, za rok 2022. Po lewej stronie macie Państwo archiwum. Tam są wszystkie dostępne wzory formularzy, które były przeprowadzone w Urzędzie Statystycznym. Troszeczkę inaczej wygląda to w przypadku badań ankietowych tego naszego formularza SSI 10G. Tutaj po wejściu w badania statystyczne w prawym górnym rogu musimy wejść w badania ankietowe. Wtedy wchodziliśmy w sprawozdawczość podmiotów, tutaj badania ankietowe. Po wejściu w te badania ankietowe pojawia nam się kolejne okienko i tutaj wybieramy wykaz badań ankietowych. Przechodząc już konkretnie do naszych danych, ze sprawozdania SSI 10G mamy dane dotyczące elektronicznej administracji publicznej. Na tym slajdzie akurat pokazana jest przytoczona definicja z formularza, ale chciałabym Państwu powiedzieć, że dane z formularza SSI 10G dotyczą osób w wieku 16-74. Jest to kwestionariusz modelowy Eurostatu, gdzie zakres pytań jest taki sam dla wszystkich krajów europejskich. W 2022 roku moduł dotyczący elektronicznej administracji został znacznie rozbudowany i zmieniony w stosunku do poprzednich lat, dlatego nie wszystkie wskaźniki będą mogły być zachowane dla nich szereg w związku z tą właśnie rozbudową. No i zaczynając, pierwszy slajd, osoby korzystające z usług administracji za pomocą internetu, wskaźnik ogólny, na którym zauważyć można, że mamy 55% odsetek osób korzystających z usług administracji. Kolejne są według celów. Tu mamy według celów już pierwszy cel, wyszukiwanie informacji na stronach administracji. Tak? 29%, prawie 30% osób wyszukuje informacje na naszych stronach. Pobieranie formularzy urzędowych, podobnie jak poprzednio, około 30% osób korzysta z tego celu.
Teraz mamy wysyłanie wypełnionych formularzy. No i tutaj właśnie, jak Państwo zauważycie, wcześniejsze slajdy były w porównaniu z 2022. Tutaj niestety wysyłanie wypełnionych formularzy dosyć znacznie się zmieniło w stosunku do poprzednich lat i w tym roku mamy już szczegółowo opisane formularze. Nie mamy ogólnego wskaźnika, tylko mamy już wyszczególnione na wysyłanie deklaracji podatkowej, składanie wniosku świadczenia, rezerwację, umówienie wizyty, wniosek o urzędowe dokumenty, składanie innych wniosków, roszczeń lub skarg. To jest nowy kształt pytania od 2022. Tak naprawdę nie wiemy, jak będzie długo, ponieważ no, co jakiś czas zmieniamy moduły, po prostu badania w zależności od zainteresowania. Kolejny, e-administracja, korzystanie z administracji według wieku. No to tutaj oczywiście można zauważyć, że najwięcej osób z administracji korzysta w wieku tutaj 25, 34, 35, 44. Osoby korzystające według płci, no to tutaj widać, że więcej kobiet korzysta z tak jakby administracji. Kolejny slajd według wykształcenia. No to tutaj widać, że dominuje wykształcenie wyższe we wszystkich przedstawionych wcześniej celach. 1/5 z wykształceniem niższym korzysta z administracji. Kolejny według miejsca zamieszkania. No tutaj koncentruje się ta administracja w dużych miastach, we wszystkich celach. Taki sam rozkład praktycznie jest w poszczególnych celach. Tutaj mamy kolejny, to jest według makroregionów. Najwięcej osób z administracji korzysta w makroregionie województwo mazowieckie, to jest osobny makroregion. Najmniej we wschodnim 48,9%. Tutaj jeszcze dodatkowo zrobiliśmy takie zestawienie na województwa. Wcześniej były na makroregiony, tu są na województwa. Najmniej osób korzysta w województwie opolskim, najwięcej w dolnośląskim.
Tutaj mamy kolejny temat, który związany jest z dzisiejszą konferencją odnośnie prywatność i bezpieczeństwo w internecie. Tu mamy taką kafeterię odpowiedzi: odmowa dostępu do swojej lokalizacji geograficznej, ograniczenie dostępu do swojego profilu, odmowa wykorzystania informacji osobistych, sprawdzenie, czy strona, na której podawane są informacje, jest bezpieczna. Na tym slajdzie akurat przedstawione są te kafeterie według wieku. No i tutaj można tak naprawdę zauważyć, że największy udział, tak, jest w tym wieku 16-34, w tym po prostu najmłodszym. Gdzieś ta świadomość jest chyba bardziej po prostu odczuwalna. Tak samo teraz mamy według poziomu wykształcenia. No to podobnie jak w poprzednich, w tej ogólnej administracji tutaj dominuje wykształcenie wyższe. Według miejsca zamieszkania duże miasta kumulują się osoby. Według wieku, aha, bo tu już mamy kolejne. Tu mamy ochronę prywatności i tutaj mamy trzy odpowiedzi. Osoby, które wiedzą, że ciasteczka mogą być stosowane do śledzenia ruchów, osoby, które kiedykolwiek zmieniały ustawienia w swojej przeglądarce i osoby, które korzystają z oprogramowania ograniczającego śledzenie. Pierwszy ze slajdów mamy według wieku. Najbardziej świadome to osoby te najmłodsze, 16-24. Tu jest według wykształcenia, tak samo jak wcześniej, tak? Osoby z wykształceniem wyższym są bardziej świadome i według miejsca zamieszkania, tak samo jak i poprzednio w dużych miastach. Teraz chciałabym przejść do części z przedsiębiorstw. Ta część dotyczy danych z formularza SSI 01. Są to dane dotyczące osób pracujących 9+, czyli te średnie i duże. Jest to badanie na próbie obejmujące około 20 tysięcy jednostek. Pierwszą informacją, którą wydaje nam się, że można by było się wpisać w temat dzisiejszego spotkania, to jest handel elektroniczny.
No i tutaj można zauważyć, że odsetek firm sprzedających przez internet rośnie. W przypadku systemu EDI, tego standardowego, no mniej więcej on się utrzymuje na tym samym poziomie od 2015 roku. Przychody ze sprzedaży elektronicznej, to mamy zestawione 2 lata. Oczywiście tutaj można zauważyć, że mniej firm sprzedaje przez ten system EDI, ale jednak odpowiada on za największe obroty. Kolejny slajd, przedsiębiorstwa prowadzone sprzedaż internetową według klas wielkości. Tutaj no, można było się spodziewać, że po prostu w firmach dużych dominuje sprzedaż internetowa i zarówno przez własne strony internetowe, jak i przez ten system EDI. Kolejny slajd, przychody ze sprzedaży elektronicznej według klas wielkości w milionach tutaj mamy. No to można zauważyć, że tutaj w dużych firmach prawie 470 milionów przez system EDI i 136 przez własne strony internetowe. Kolejnym zagadnieniem są elektroniczne fakturowanie. Tutaj mamy niestety dane za 2019, ponieważ to pytanie jest cyklicznie w naszym formularzu SSI 01 co 3 lata, czyli akurat teraz będziemy mieli najświeższe dane pod koniec roku, tak? Z tego, co można zauważyć, to faktury elektroniczne dynamicznie zyskiwały na popularności. Mamy tutaj dwa rodzaje faktur, takie, które nadają się do automatycznego przetwarzania i takie, które nie nadają się do automatycznego przetwarzania. Faktury elektroniczne nadające się do automatycznego przetwarzania według wielkości firmy. Prawie 46% przedsiębiorstw w dużych firmach stosuje takie akurat rozwiązanie. Tutaj mamy według PKD firmy. Zauważyć można, że najwięcej z tego typu rozwiązania korzystają przedsiębiorstwa z rodzaju działalności naprawy i konserwacja komputerów i sprzętu komunikacyjnego.
Kolejnym zagadnieniem jest bezpieczeństwo ICT i uwierzytelnianie. Czyli najczęściej w temacie bezpieczeństwa w firmach stosowana jest identyfikacja i uwierzytelnianie silnym hasłem. Jest to 82% firm. Na drugim miejscu można zauważyć kontrolę dostępu do sieci przedsiębiorstwa. Najmniej firm stosuje identyfikację uwierzytelnianie użytkownika metodami biometrycznymi. Stosowane środki bezpieczeństwa według klas wielkości. No to jak i w poprzednich slajdach, w jednostkach dużych, tych 250 i więcej, mamy tutaj najwięcej, chociaż te różnice nie są aż takie znaczne jak w poprzednich wskaźnikach. I tak naprawdę na koniec chciałabym jeszcze Państwu pokazać, gdzie można dalej znaleźć nasze dane. Oczywiście wchodząc na naszą stronę internetową na stat.gov.pl, po lewej stronie są obszary tematyczne. I jak Państwo najedziecie na ten obszar nauka i technika, społeczeństwo informacyjne, po rozwinięciu są dwie kategorie: nauka, technika, społeczeństwo informacyjne. Po najechaniu na społeczeństwo wyświetlą się wszystkie publikacje i tablice związane z naszym właśnie zagadnieniem społeczeństwa informacyjnego. Mamy tutaj zarówno publikacje, opracowania sygnalne, jak i tablice z badań. Właśnie przygotowując taką prezentację dla właśnie Państwa, można sobie skorzystać z pozycji na przykład piątej z tego slajdu, gdzie wszystkie informacje są tam akurat zawarte. I ja już kończę. Dziękuję Państwu za uwagę. Podałam też mój namiar, gdybyście Państwo potrzebowali kiedyś jakichś po prostu danych, to zachęcam i proszę pisać. Zawsze, zawsze możemy wskazać, pomóc.